Cześć, witajcie, przed Wami film dziesięć ukrytych funkcji w B M W E dziewięćdziesiąt. Niektóre możecie znać, niektórych nie. Zapraszam do oglądania. Pierwszą rzeczą, o której nie wszyscy mogą wiedzieć, jest ukryty kluczyk w naszym kluczyku. Wyciągamy go od spodu, klikając z tyłu guziczek. Um, I taki grot, sobie tylko zamknę samochód, żeby Wam to pokazać jakoś lepiej. Taki grot się może nam przydać na przykład w przypadku, gdy rozładuje nam się bateria w pilocie, a chcemy się dostać do samochodu. Wkładamy go po prostu jak zwykły klucz, przekręcamy i samochód otwarty. Nasz ukryty klucz może się nam przydać jeszcze do kolejnej ukrytej rzeczy, em, którą jest otwieranie bagażnika kluczem. Tak, czasem jest tak, że na przykład sobie odepniemy akumulator i potrzebujemy otworzyć bagażnik. Tak więc wyciągamy sobie ten kluczyk. Mm, przyda nam się sam grot. Wkładamy taki otóż grot do takiego magicznego, ukrytego zamka w klapie naszego bagażnika i przekręcamy klucz w lewo i nasz bagażnik się sam otwiera. Czy może nie sam, ale się otwiera. Kolejną ukrytą opcją, funkcją w naszym kluczyku jest zdalne otwieranie okien. To jest w wielu samochodach, czasem jest, czasem nie ma. Akurat w naszym modelu jest. Jak to działa? Jak mamy zamknięty samochód na przykład. Cześć, moje odbicie. Jak mamy zamknięty samochód, otwieramy go i cały czas trzymamy wciśnięty guzik. Robimy po prostu tak i cały czas go trzymamy. Otwierają nam się okna, a następnie i szyberdach. W każdym momencie możemy puścić kluczyk i w tym momencie się nam to przerywa. Teraz znowu przetrzymamy. Otwiera się, puszczamy, zamyka, yy, zamyka się, yy, przestaje się otwierać, tak? I tak samo działa to w drugą stronę, czyli zamykamy samochód, cały czas trzymamy, zamykają nam się okna, a następnie zamyka nam się też szyberdach. Kolejną ukrytą funkcją jest mikrolodówka w naszym podłokietniku. Mamy tutaj taki przełącznik, jak widzicie. I ten przełącznik przełączamy sobie na pozycję jeden i teraz w tym momencie tutaj nam wieje zimne powietrze i chłodzi coś. To jest oczywiście z klimatyzacji. Możemy teraz sobie tu włożyć puszkę, zamknąć. Czasem się to może nie zamknąć <laughs> do końca, zależy to od po prostu wysokości puszki, ale ogólnie napój się chłodzi.
Następną ukrytą opcją w B M W E dziewięćdziesiąt jest schowany w schowku backup key. Jak sama nazwa mówi, jest to klucz awaryjny, tak jakby. E, wygląda w ten sposób. Do tego się montuje taki otóż kluczyk, się go wkłada tutaj do środka. E, i po włożeniu go do środka mamy cały klucz i taki cały klucz, e, wkładamy po prostu do stacyjki i odpalamy samochód. Ja oczywiście teraz mogę spróbować, ale mi to nie wejdzie, bo nie mam tej pierwszej części. E, pierwsza część ogólnie jest taka płaska, e, żeby na przykład sobie ją trzymać w portfelu. Tak, w przypadku gdybyśmy zgubili klucz, możemy sobie po prostu z portfela ją wyciągnąć, otworzyć sobie tym plastikowym kluczykiem drzwi i to tyle. Ona jest tutaj w tym miejscu. Em, sprawdźcie, czy to macie, jeżeli nie macie, to pewnie będziecie mieć taką pozostałość po tym kluczu, czyli o coś w tym stylu. Kolejną dość ciekawą funkcją w B M W E dziewięćdziesiąt są Follow Me Lights. E, są to światła, które oświetlają nam drogę, na przykład jak idziemy sobie po ciemku do domu. Więc teraz tak, jak się uruchamia. E, sobie teraz włączyłem zapłon i normalne światła, aby po prostu pokazać Wam, że tak się jeździ na zapłonie. Tak, potem jak sobie już gdzieś się zatrzymamy, sobie wyciągniemy kluczyk. I jedyne, co musimy zrobić, to musimy pociągnąć, em, lewy, tak jakby kierunkowskaz po prostu do siebie, tak, ten, tą lewą manetkę, nawet nie wiem, jak to nazwać, tak po prostu to bierzemy do siebie, tak gdybyśmy chcieli komuś mrugnąć światłami, one się nam uruchamiają na stałe teraz. Em, otwieramy drzwi, sobie wychodzimy. Normalnie w momencie, kiedy otworzymy drzwi, wszystkie światła gasną. Teraz one nie gasną, e, więc możemy sobie zamknąć samochód. I teraz zobaczcie na to. One się cały czas świecą. Tak, nie wiem, ile one się świecą, pewnie z trzydzieści sekund, coś koło tego nie, nie liczyłem nigdy. E, one się tutaj tak świecą. I teraz zobaczcie, poczekamy jeszcze kilka sekund i one nam zaraz powinny zgasnąć. O, proszę bardzo, światła nam zgasły. My już możemy sobie wejść do, do domu. E, tak, i samochód jest tu ładnie zamknięty, a my sobie siedzimy w domu. <laughs> Kolejną opcją jest dość dziwna opcja. Gdy otworzymy samochód, zamykamy drzwi, zamykamy samochód, następnie wkładamy kluczyk i samochód z powrotem jest otwarty. Magia. Kolejną dość ciekawą funkcją jest przypisywanie ustawień kierowcy do danego kluczyka. Tak jak wiemy, każdy ma dwa kluczyki. Um, I teraz sobie włożymy tutaj kluczyk. Odpalimy panel klimatyzacji. A, by się przydało zapłon przynajmniej włączyć. Odpalimy panel klimatyzacji. Teraz tak, temperatura, którą sobie ustawimy na panelu klimatyzacji, jest zapisywana do kluczyka. Co to oznacza? W przypadku, gdy na przykład sobie wysiądziemy i naszym samochodem ktoś inny będzie jeździł za pomocą innego kluczyka i zmieni temperaturę, to tę temperaturę zmieni u siebie na kluczyku. My wsiadając z powrotem do samochodu z naszym kluczykiem, będziemy mieć temperaturę, którą ustawiliśmy wcześniej my.
Kolejną dość ciekawą według mnie funkcją jest y, obniżanie się prawego lusterka w momencie, kiedy wbijemy wsteczny. Jak to działa? Odpalamy oczywiście zapłon, bo przynajmniej to na zapłonie działa, klimę włączymy, bo czemu ona ma czas chodzić. Teraz jak, jak to działa? W momencie, gdy mamy tutaj przełączony, nie widać za bardzo, jednak tutaj mamy taki przełączniczek. Poczekajcie chwilę. Ok, syf tu widzę jest straszny. Mamy tutaj ten przełączniczek i ten przełączniczek służy do wybrania, którym lusterkiem chcemy sterować. W momencie, gdy jest on w lewo i wbijemy wsteczny, to lusterko nam się samo obniża w dół. W momencie, gdy ten wsteczny ściągniemy z powrotem na luz, lusterko nam z powrotem wraca do poprzedniego stanu. Ostatnią ukrytą opcją jest ukryte menu. Pozwala ona na przykład na test naszych zegarów, czy wszystko działa, czy nie działa. Jest tam też wiele innych opcji, jak na przykład aktualne ładowanie akumulatora oraz inne tego typu rzeczy. Niestety tego Wam nie pokażę, jak się tam wchodzi, ponieważ zależy mi na tym, żeby mi teraz liczyło kilometry. Mam na razie sześćdziesiąt siedem i pół, a podczas wchodzenia do tego trybu się nam resetują kilometry, więc ja po prostu jak na razie tego nie mogę zrobić, jednak podaję Wam w linku link na forum, gdzie jest to w bardzo czysty, przejrzysty sposób ładnie wytłumaczone, jak wejść w ten tryb ukrytego menu. Ok, to już wszystko, więc jeżeli film Ci się spodobał, daj łapkę w górę, subskrybuj, aby nie przegapić kolejnego filmu. Dzięki i cześć!